Gdy w Zakopanem rozpoczynał się weekend z Pucharem Świata w skokach, w Warszawie tłumy kibiców oczekiwały na spotkanie z Thomasem Morgensternem. Chociaż wszystko miało rozpocząć się o godzinie 18, pierwsze osoby ustawiały się w kolejce aż 4 godziny wcześniej. Jak można się było spodziewać, atmosfera była niezwykle gorąca, a w tłumie ciągle można było usłyszeć rozmowy na temat nowej książki Thomasa Morgensterna.
No super książka jest, polecam. Myślałam, że będzie takie, no takie trochę nie teges, ale bardzo fajna książka jest. Polecam.
Tłum eksplodował kilkanaście minut po godzinie 18, gdy Thomas Morgenstern pojawił się na schodach. Były skoczek wydawał się lekko speszony liczbą ludzi, która zjawiła się w warszawskim Empiku. Oczywiście nie mogło zabraknąć tradycyjnej fotoreporterskiej ścianki i krótkiej rozmowy o książce.
Będę tam na miejscu jutro i pojutrze.
Myślę, że wiele osób z tych, które tutaj widzisz, również tam będą.
Wer ist alles dabei morgen? Kto jutro będzie? O!
Dziewczyny, jesteście po spotkaniu z Thomasem Morgensternem, macie autografy, prawdopodobnie też niektórzy mają selfie, nie wiem, czy wy macie. Powiedzcie, jak wam się podobało spotkanie? Wiem, że krótkie, ale to co najważniejsze jest.
No zawsze coś, jeżeli nie możemy jechać do Zakopanego, to przynajmniej Morgi do nas przyjechał i pocieszyły się.
Spotkanie idola to jest takie wow.
Długo czekałyście? Długo czekałyście w kolejce?
Oj, bardzo długo.
No, od 15.
Od 15 w kolejce?
No jakoś w ciężkich warunkach. Najpierw
Okej, pokażcie autografy.
Krótkie spotkanie z Thomasem dawało olbrzymi zastrzyk adrenaliny i przyprawiało wszystkich o pokaźny uśmiech na twarzy.
Super.
Mi udało się porozmawiać z kilkoma osobami, które spełniły jedno ze swoich marzeń i spotkały idola z dzieciństwa. Co ciekawe, przed spotkaniem z Thomasem Morgensternem chętnych do rozmowy nie było wielu, jednak tuż po odejściu od jego stolika wszyscy stali się bardziej chętni do rozmowy.
Jesteście po spotkaniu z Thomasem Morgensternem, macie autografy. Podobało wam się, wiadomo, że szybko, ale masa ludzi tutaj przyszła.
Wiadomo, dokładnie, każdy musi znaleźć czas dla siebie. No i super, super, to wszystko wyszło fajnie, że w Warszawie jest. Mieliśmy blisko, akurat się udało przyjechać.
Udało się zrobić selfie, tam widziałem niektóre osoby <laughs> próbowały.
Z tyłu.
Okej, pokażcie autografy. Spoko. Dobra, czy wybieracie się do Zakopanego, czy jednak nie?
Niestety nie. Rodzice nie pozwolili.
Właśnie bardzo, bardzo byśmy chciały, ale nie ma na razie możliwości. Za rok. Na pewno.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Takich tłumów warszawski Empik nie widział od 2002 roku i wizyty Enrique Iglesiasa. Rozmiarem wydarzenia zaskoczony był również Piotr Stokłosa z wydawnictwa Sine Qua Non, które wydało książkę Morgensterna.
Jak podsumujesz to spotkanie, które trwa już prawie 2 godziny i tak naprawdę nie kończy się jeszcze ta kolejka osób oczekujących na autograf Thomasa Morgensterna. Przerosło oczekiwania, czy tego się spodziewaliście?
No tak, no zdecydowanie przerosło to nasze oczekiwania. Spodziewaliśmy się tutaj pewnie kilkuset osób, ale aż takich tłumów to nie myśleliśmy, że aż tyle ludzi przyjdzie, żeby się spotkać z Thomasem Morgensternem, wziąć autograf.
Terminarz napięty bardzo.
Tak, no napięty terminarz. Dzisiaj Thomas przyleciał do nas do Warszawy, jutro z samego rana wylatuje do Zakopanego, no i tam wiadomo, też kolejne spotkanie z fanami.
Jesteście przygotowani na to, co może dziać się w Zakopanem? Bo tam może być naprawdę ciekawie.
No na pewno będzie ciekawie, zobaczymy, kto wygra, czy więcej ludzi będzie w Warszawie, czy w Zakopanem. No tam stolica, prawda, polskich skoków narciarskich plus konkurs Pucharu Świata, więc no frekwencja może być naprawdę bardzo, bardzo duża, no ale to oczywiście się okaże w najbliższą niedzielę.